Do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to dla nich ból. Wiedzą, że w końcu odejdzie znów. Wiedzą, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie tak. Choć ona sama siedzi.
Hejka, witajcie w moim 11 odcinku z serii Poczuj M.S.P. Pozdrawiam Konrad Nitkarz. Nitkarz, tak. Chyba tak. Ja mam tutaj podgłoszone, mam, bo ostatnio mnie nie było słychać, jak nagrywałam sobie tak. Hi, YouTube. Tak zaczynają się lagi. Hi YouTube. Hi YouTube. Hi YouTube. Hi YouTube. Tak, tą samą co wszystkim. Hej YouTube. Hi! Pozdrowiłam. Pozdrowiłam. Jej. Tak. Co dzisiaj? Dzisiaj nie wiem. Ja robię cięcie i do was zaraz wrócę. Już jestem. Ty mnie zaprosiłaś na MSP? Tag. Przepraszam was za mojego brata. Zrobię cięcie, zaraz do was wrócę. Tak, Jezu, ale ono ma tego. Tak. Okej. Tak. Jezu święty, sorry was. Jezu święty, jak mnie on wkurza. Tak, robię cięcie znowu. Pomyślałam, że ja tutaj będę, nie wiem, pokazywała wam moje nagrody. Poczekajcie. Pokazywała wam moje nagrody. A w tym czasie będzie leciała piosenka Ola. Jej ostatni rok. Tak. Ojej, nie to. Ajajajajajajaj.
Czasem nie potrzebujesz żadnej.
OMG.
Czasem idealne proporcje słodkiej białej kawy.
Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to dla nich ból. Wiedzą, że w końcu odejdzie znów. Wiedzą, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do Że odejdzie w dal. Choć ona sama siedzi znów, przypomina sobie chwile, w których już nie przeżyje nigdy więcej drugi raz. Za szybko ścigają ten czas. Planowali, że przez życie razem będą iść, lecz Bóg inaczej rozplanował i nadchodzi dzień wizyty, w którym dowie się, czy jej plany miały zmienić świat. Cały dzień przy niej był, wciąż ocierał jej łzy. Gdy w końcu potwierdziło się, że przez braka miała skrócić życie swe. Odstępował jej na krok, chciał być przy niej cały rok, w którym tyle miało zmienić się. Już nigdy nie będzie tak samo, nie. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, chociaż brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla nich ból, wiedząc, że w końcu odejdzie znów, wiedząc, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie z nas. Dalej zegar bił, a poprawy brak, jej ciało z dnia na dzień straciło blask. Mimo że organizm walczył cały czas, ona była jedną z najszczęśliwszych gwiazd. On całe dnie spędzał obok niej, z zatartym tchem patrzył w oczy jej. Nieważne, że kończył jej się czas, dopóki byli razem, mogli radę dać. Mijały dni gorzej z nią, zbliżamy się do końca, choć że życie musi żegnać się. Odchodzi szczęśliwa, bo on żyje. Uczucie pomogło jej pokonać strach, walczyć tak. On pod koniec pocałował ją i szepnął do jej ucha zawsze razem mimo to. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, chociaż brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to dla nich ból, wiedząc, że wkrótce odejdzie znów, wiedzą, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie z nas. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to dla nich ból, wiedząc, że w końcu odejdzie znów, wiedzą, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie z nas.
Smutno przy tej piosence, no. Kosa, kosa, kosa. In love.
Love kasa. Jej. Jak jest kasa? C, A, S, C, S. C, A, C, C, S. Okay. C, S. I love kasa. Jeszcze raz puszczam, bo kocham tę piosenkę.
Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyślami to był dla nich ból. Wiedzą, że w końcu odejdzie znów. Wiedzą, że w końcu nadejdzie czas, że wezwą do góry, że odejdzie tak. Noc ona sama siedzi znów, przypomina sobie chwile, w których już nie przeżyje nigdy więcej drugi raz. Za szybko ścigają ten czas. Planowali, że przez życie razem będą iść, lecz Bóg inaczej rozplanował i nadchodzi dzień wizyty, w którym dowie się, czy plany miały zmienić ten cały dzień przy niej był, wciąż ocierał jej łzy. W końcu potwierdziło się, że przez braka miała skrócić życie swe. Odstępował jej na krok, chciał być przy niej cały rok, w którym tyle miało zmienić się. Już nigdy nie będzie tak samo, nie. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, chociaż brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia
Ola obok mnie. To dodam.
ze spokojem zamknę oczy swe. Wiem, że zawsze staniesz obok mnie. Trudny start, bez przerwy staramy się. Setki kłótni, dzięki tobie jestem, wiesz. Twoja przyjaźń cenna, ważna jest. Słone łzy bardzo ranią mnie. Oglądam się od lat, pomagasz mi. Jesteś najlepsza, mówię to po prostu dziś. Dzień czy noc, oparcie we mnie non stop. Nie zważając na nic, zawsze będę obok.
Zawsze będę obok cię.
Na szczyt prosto jest, gdy masz osobę, która wesprze cię. Nieudany ruch, dosyć już. On przy tobie zawsze zostanie tu. Dziękuję ci za wszystkie chwile złe, w których stale byłaś obok mnie. Wspólny płacz i gniew nieraz zbliżają do siebie i to raz. Ze spokojem zamknę oczy swe. Wiem, że
Zawsze staniesz obok mnie. Tak brzydko śpiewam, wiem. W tym odcinku się żegnamy. Żegnamy się. No.
Żegnamy się. Bye. Bye. Bye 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 bye. Dajcie, jeszcze zobaczę, okej. To bye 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 bye. Bye, pa. Tak. Pa.